No dzień dobry. Dzisiaj trochę o truskaweczkach, bo już zapowiadane jest ocieplenie. Nawóz posiałem już w marcu. Pięknie się rozpuszcza. No ale to wszystko suche. Trzeba po prostu zgrabić. No, na dużych plantacjach nikt tego nie robi, ale ja troszeczkę to zrobię, bo mam mniejszą plantację i będzie mniejsza obawa, że tu wejdzie nam potem szara pleśń. Użyję tu takich moich starych druciaków.
Tak, już truskaweczki trochę oczyszczone. Zobaczcie, jak przy brzegu już ile trawy powrastało, mimo agrotkaniny. Po prostu te kłącza miały za blisko i już tam powrastały. A co to by było, jakbym na całych truskaweczkach nie miał tej agrotkaniny. Już po plantacji. A to dopiero jej trzeci rok. Ja myślę, że jeszcze ze 2 lata wytrzyma. Truskawki mają nawadnianie. Starałem się robić takimi krótkimi grabełkami, żeby to nawadnianie nie uszkodzić, bo duże grabełki, duża siła, małe grabełki, mała siła. Niech jeszcze te węże służą, bo od lipca ma być znowu sucho, żeby truskawki były na zimę w ładnej kondycji, to trzeba je nawadniać. W tym roku chciałbym część tych truskawek przykryć jakimś tunelikiem, bo w zeszłym roku wszystkie 4 rzędy owocowały w jednym tygodniu, raczej w 2 tygodnie i nie mogliśmy dać rady tego przejeść, a wcześniej po truskawki biegałem na rynek i mówię sobie koniec z tym. Halina mi sprodukowała jakieś urządzenie. Wow, wygląda jak tunelik foliowy. Piękny tunelik. Muszę przeczytać instrukcję i później wam pokażę, jak już złożyłem.
O, i plantacja zrobiona. Stare części wygrabiłem nawozem. Podsypane już było w marcu. Pięknie się rozkłada. Czekamy teraz na ciepło, żeby truskaweczki nam zaowocowały. Tak, tu zrobiłem sobie takie dwa tuneliki, żeby po prostu mieć truskaweczki już wcześniej. No i żeby te pierwsze mi nie zmarzły, bo w zeszłym roku, jak tego nie miałem, to wszystkie truskawki zaowocowały na raz, a ja już 2 tygodnie wcześniej biegałem na rynek, żeby zjeść te pierwsze, bo one najsmaczniejsze, już człowiek się doczekać nie może. No i teraz choć taki kawałek, ale będę miał wcześniej. Ja myślę, że nawet do 2 tygodni, jak będzie chłodno, a na pewno tydzień, jak będzie ciepło, non stop, w razie przymrozku jest jako taka gwarancja, że pod tym tunelikiem, pod podwójną folią nie zmarzną. Także już możecie działać w truskaweczkach, bo liście już wyschły. Ja mam na agrotkaninie, także wszystkie te boczne sadzonki też uschły do wiosny, nie robię tego jesienią. Teraz tylko zgrabiłem One się ładnie wszystkie kruszą. Resztę zwieje wiatr. A co, Jaczus? Chyba myślę, że jeszcze dosadzę ze dwa rzędy, bo tam jest wolna linia po ziemniaczkach. Dosadzę jeszcze ze dwa rzędy. Wnuków przybyło. Moderator się postarał. Pan Piotr. Przyda się więcej truskawek. A może poziomki. Do zobaczenia. Powodzenia.